Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Jesteśmy przed budynkiem Sądu Najwyższego. Sąd Najwyższy to ma takie akwedukty, widać takie tutaj w starym stylu. Ale tam widać takie namioty stoją, jak widać, bo to jest normalny dzisiaj dzień mamy któryś tam czerwca, 21 bodajże i środa. I proszę Państwa, tutaj obok sądu mamy Bibliotekę Narodową. O, bardzo ładny budynek Biblioteki Narodowej, a za nią jest park, bo wczoraj tam chodziłem. Dzisiaj tutaj jesteśmy właśnie w Warszawie, bo było spotkanie w muzeum, znaczy na Zamku Królewskim, proszę Państwa, było na Zamku Królewskim spotkanie z panem Kornelem Morawieckim i jego synem premierem Mateuszem Morawieckim, w którym uczestniczyłem również. A teraz jestem w miasteczku namiotowym, bo tu widzę miasteczko namiotowe. Wygląda tak, tu są namioty poustawiane na trawniku przed Biblioteką Narodową. Stoi taki wóz Rzymały pisze. Dość bezprawia, zakłamania, Koszalin, prawda, szczekanie tu mój monopol, Solidarność i policja, no z parasolką. No i tutaj, proszę Państwa, stoi kanapa. To pewnie latem się, znaczy ciepło, jak jest ciepło, to się wygrzewają ci tutaj protestujący. Dzień dobry panu, a pan tutaj, pan na pokładzie tego wozu Rzymały widzę, stoi pod biało-czerwoną.
Dzień dobry. Na pokładzie, tak jest. Na pokładzie jest służbowy.
Co pan tu robi, panie? Czemu pan tu w tym wozie Rzymały syp śpi, czy jak to wygląda? Proszę pana.
No, zadaje pan pytanie jak funkcjonariusz.
No trudne pytanie, trudne pytanie, trudne pytania.
Jak funkcjonariusz niejednokrotnie.
Nie, nie, ja jestem dziennikarzem Pomorskiej Telewizji Narodowej, nie żaden funkcjonariusz. Pan się pomylił. Funkcjonariusze stoją tam dalej, w radiowozie, jak widziałem.
Ale przyzwyczajony jestem głównie do pytań funkcjonariuszy właśnie.
A, bo tu do pana tu przychodzą tacy.
Co pan tu robi? Jak pan się nazywa? Proszę tak, proszę pokazać dowód osobisty.
A nie, nie, pan mi nie musi pokazywać żadnego dowodu. Jak pan ma na imię, niech pan powie. Może pan się przedstawi.
Paweł Zdun.
Taki zawód? Znów? No bo...
A pański zawód zadawać w ten sposób pytania?
No tak, no nie, no ja chcę wyjaśnić, co to znaczy, no.
Paweł Zdun, jeszcze raz, ruch kontroli wyborów, jednocześnie miasteczko namiotowe, zamknąć Michnika, uniewinnić miernika pod Sądem Najwyższym w Warszawie. Sąd Najwyższy to są te budynki tam z tyłu.
Te akwedukty tam, za szkłem, takie, za szkłem tam siedzą sędziowie.
Tak jest. A ta część, której tak powiedziałem, miasteczko namiotowe, to właśnie tam zaczyna się rozciąga.
Tam, gdzie RMF stoi radio.
Tam jeszcze my
Jeszcze dalej. No to może pójdziemy, zobaczymy.
jeszcze dalej jesteśmy niż RMF.
Pójdziemy zobaczyć.
No proszę bardzo, tu pisze usunąć sędziów zbrodniarzy, tu jest jakieś biurko, miejsce, gdzie zapadają wyroki kablowe, nie, kiblowe, aha, bo kibel też tu jest. Tu jest też kibel, widzę. I tu jest kibel, i waga jest, waga sprawiedliwości. To Temida. Temida miała wagę sprawiedliwości, ale to jest taka waga jakaś, waga, którą waży się sprawiedliwe wyroki. Sąd Najwyższy powinien używać wagi miasteczka namiotowego, to jest jedyna waga sprawiedliwa. O. A tam idzie sędzia. Nie, to nie sędzia. Pan nie jest sędzią? Nie. Aha. Klub Gazety Polskiej, tu mamy taki kanapowy. I tutaj idzie młodzież. A młodzież skąd? Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa.
O, to ja miałem wywiad.
I co wy tu robicie? Oglądacie te miasteczko? A czytaliście to? Oto tutaj co piszą o łapówkach? Wiecie, co się dzieje? A to.
Może nam pan opowiedzieć.
No to znaczy, nie, to ten pan opowiada, bo on tutaj dowodzi, ten pan. To będzie posłuchać. To jest pan, przywitaj się z panem.
Dobry. Dzień dobry. Paweł Zduro.
No, bo młodzież chce wiedzieć, nie? To chodźcie tu, chodźcie tu bliżej, tu do tego. Do tego tutaj, do tej tablicy, no.
Co tutaj jest? Te budynki tutaj to jest Sąd Najwyższy. Sąd Najwyższy, czyli taka ostateczna instancja sądowa w Polsce.
Nad sędziami wszystkimi.
No.
Ponad.
A to są te budynki. I też sąd apelacyjny się mieści. A po drugiej stronie, w tamtym skrzydle jest jeden z oddziałów Instytutu Pamięci Narodowej.
Dajcie.
To są te oficjalne budynki. Natomiast to co tutaj widzicie, to jest miasteczko namiotowe Zamknąć Michnika, uniewinnić Miernika, które usadowiliśmy pod Sądem Najwyższym 25 sierpnia w zeszłym roku.
No to będzie w internecie. A kto to jest Miernik? Może powiedz chłopcom, bo nie wiedzą.
Dlaczego? Bo to jest nasz protest przeciwko...
Ale kto to jest Miernik, powiedz chłopakom. Bo nie wiedzą pewnie. Zygmunt Miernik.
To jest jakiś ziomek, no.
Chwileczkę.
Nie, nie, ziomek, to jest działacz opozycyjny, który rzucił tortem sędziego.
Pan wybaczy, pan wybaczy.
No.
Proszę się nie wtrącać do mojego toku narracji.
Nie, no ja zadaję pytanie młodzieży.
Niech pan nie wtrąca. Bardzo
No ale młodzież nie wszystko wie. Trzeba szczegółowo.
będę zobowiązany. Spokojnie. Niech pan nie przerywa.
No dobra.
Niech pan nie przerywa albo opuści salę.
A tu nie ma sali, to jest ulica. Dobra, gadaj, gadaj dalej.
Mogę pana stąd naszymi społecznymi siłami usunąć.
Dobra, spokojnie, mówimy dalej.
Uniewinniam.
W zeszłym roku nasz kolega Zygmunt Miernik został osadzony 2 sierpnia w więzieniu na 10 miesięcy, został skazany na 10 miesięcy za to, że rzucił tortem kilka lat wcześniej sędzinę, która akurat wychodziła z sali sądowej, a ta sędzina sławiła się mianowicie tym, i to wywołało jego protest, że przez wiele lat ochraniała zbrodniarza komunistycznego Czesława Kiszczaka, jednego z filarów WRON, czyli Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego.
Poważna sprawa. O, tutaj jest.
Współpracowała i
Jaruzelski.
Jaruzelski. Polacy, obywatele, niezadowoleni z tego, co się wtedy działo, próbowali doprowadzić do tego, żeby jakakolwiek odpowiedzialność karna, jakakolwiek odpowiedzialność sądowa spotkała tych, którzy wywołali stan wojenny, prawda? Którzy prześladowali naszych patriotów. Natomiast duża część środowiska sędziowskiego, która zresztą sama się nazywa teraz kastą nietykalną, chroniła tych ludzi. Znaczy procesy się zaczynały, niby się toczyły, ale tak naprawdę toczyły się w sposób fikcyjny, bo sądy
Dzieci.
uznawały fikcyjne oświadczenia lekarzy, że oni są chorzy, że nic nie pamiętają, że nie powinni w ogóle brać udziału w procesach, co było okropną po prostu bójdą. Właśnie to, za co został skazany Zygmunt Miernik, to był jeden z protestów przeciwko tej sądowej ochronie zbrodniarzy stanu wojennego. Polegała na tym, że został rzucony tort. Nikt nie udowodnił Zygmuntowi Miernikowi, że to akurat on rzucił tort. On był w grupie, z której ten tort został rzucony, ale nikt nigdy nie udowodnił tego, ale akurat Zygmunt Miernik został skazany.
Mhm.
On przyjął to na siebie.
Przyjął to na klatę.
To pokazuje stan praworządności u nas. Mordercy, bandyci, jak Jaruzelski, Kiszczak i cała reszta WRON i wszyscy, którzy im pomagali, którzy doprowadzili do bezpośredniej śmierci kilkuset osób w stanie wojennym później, mogli normalnie chodzić sobie po ulicach, brać wysokie, wielotysięczne emerytury, a rodziny tych, którzy polegli albo tych, którzy zostali skazani do więzienia w Irlandii, nie mogli się doprosić sprawiedliwości, a jedynymi represjonowanymi byli ci, którzy przeciwko temu protestowali. Dlatego my tu od sierpnia zeszłego roku stoimy, żeby zmienić polski wymiar sprawiedliwości.
Mhm. Dobra, dziękujemy. Na razie.
Stoją namioty i tu ludzie protestują.
Dzięki.
Dziękujemy.
No.
Dobrego dnia.
Dziękujemy wzajemnie.
Ale trzeba się uczyć.
Szczęść Boże.
A w tym namiocie, proszę kolegi, co tu się dzieje?
W tym namiocie. To jest namiot, który żartobliwie sobie nazywamy punkt obsługi klienta.
Aha, dokładnie.
Tu siedzą osoby dyżurujące w dzień, w godzinach nocnych nie, które po pierwsze informują, dlaczego tu jesteśmy, co chcemy robić, jakie są nasze postulaty, bo nasz postulat to nie jest tylko, żeby uniewinnić, dlatego że Zygmunt został po odbyciu ponad połowy kary 10 miesięcy warunkowo, podkreślam, warunkowo zwolniony z więzienia.
Informacyjne, tylko jakiś punkt. Zwolnienie.
Jemu nie została taka reszta kary darowana, on ma tę karę zawieszoną i w każdym momencie pod byle pretekstem reszta kary może być odwieszona.
No tak, ale zamknięto.
My żądamy, żeby go uniewinnić, to znaczy, żeby doprowadzić do kasacji tamtego wyroku haniebnego.
Tak. Albo ułaskawienia.
Nie. Broń Boże, ułaskawia się winny.
Aha.
Ma być kasacja.
Kasacja ma być.
Czyli ma być nie tylko zatarcie wyroku, ale ma być to oficjalnie ogłoszone, że tamten wyrok był bezprawny. O to nam chodzi.
Rozumiem, rozumiem.
Uniewinnić? Nie. Zygmuntowi, jak był w więzieniu, proponowali uniewinnienie, ale on to odrzucał.
Nie chciał tego odbyć.
Nie chciał być uniewinniony. Nie, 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 nie.
Rozumiem. Znaczy ułaskawienie proponowałem.
Nie chciał ułaskawienia.
Ułaskawienie.
Uniewinnienie to jest zupełnie coś innego.
No jasne.
Kasacja wyroku i uniewinnienie, ale to jest druga część, bo tak naprawdę przede wszystkim to to, co jest w pierwszej części hasła.
I o to chodzi.
To znaczy zamknąć Michnika. Zamknąć Michnika,
A za co go zamknąć?
chodzi tu szczególnie o Stefana Michnika, czyli
A, Stefana Michnika. Nie Adama Michnika, tylko Stefana.
bandytę w todze, mordercę w todze, nie tylko bandytę, mordercę w todze z czasów stalinowskich.
To jest krewny tego Adama Michnika? To jest krewny tego Adama Michnika.
Tak.
Aha.
Jeśli dobrze pamiętam, to koligację to jest przyrodni brat.
Rozumiem.
A nazwisko to samo, rodowe nazwisko też to samo.
Rozumiem.
A starszy pan, Bandzior, jak to zresztą większość, jeśli nie wszyscy, to dzisiaj są starsi panowie i starsze panie, których nie należy ruszać, bo oni są tacy biedni i schorowani. Jakoś dziwnie, nawet w tych takich liberalnych, libertyńskich Niemczech i w Austrii podobnej, tych starszych panów i te starsze panie, którzy służyli w obozach koncentracyjnych i zagłady, jakoś ich się ściga.
No. Staje się, przestają przed sądem.
I mimo tego, że mają 90, 95 czy 97 lat, idą pod sąd, często dostają wyrok w zawieszeniu, ale dostają wyrok.
Przed sądem. Idą pod sąd. Tak jest.
I nam też o to chodzi, Niekoniecznie o to, żeby 90-latków sadzać po więzieniach, ale żeby się odbył proces, żeby na tym procesie naród mógł poznać szczegóły tego, za co ich należy skazać.
Rozumiem. Rozumiem, ale...
Wszystkie ich zbrodnie.
Aha, ale tutaj mam jeszcze takie coś, bo tu widzę, że pierwsze święta w III RP, które spędził w więzieniu taki działacz Adam Słomka z Konfederacji Polskiej Niepodległej, to uwolnili Miernika, a zamknęli Słomkę?
No bo to jest tak.
Jak to było?
W haśle mamy uniewinnienie Miernika. Ale oczywiście tak samo jak zamknąć Michnika, nie chodzi tylko o jednego Stefana Michnika, chodzi o wszystkich zbrodniarzy sądowych z czasów PRL-u.
Którzy dzisiaj są w togach.
Niektórzy z nich do dzisiaj tutaj orzekają. Tu w Sądzie Najwyższym są ludzie i niektórzy jeszcze na kierowniczych stanowiskach, którzy wydają tu.
Aha, w tym Sądzie Najwyższym.
Człowiek, który jest rozsądny i który ma serce czyste, to powinien się wzburzyć. Oni wydają, mają czelność wydawać wyroki w imieniu Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, czym wszystkich Polaków obrażają.
A dlaczego zamykają tego Słomkę ciągle? Kiedyś go zamykali za komuny, teraz dalej go zamykają.
No więc właśnie. No więc właśnie.
O co tu chodzi?
Więc tak jak chcielibyśmy procesów przeciwko wszystkim zbrodniarzom sądowym z czasów PRL-u, nie tylko stanu wojennego, także wcześniejszych, tak samo chcielibyśmy nie tylko uniewinnienia jednego Zygmunta Miernika, ale w ogóle uniewinnienia wszystkich skazanych w PRL-u i nadal przede wszystkim skazanych w PRL-u, ale też skazywanych do dziś, bo jeśli chodzi o sądownictwo, to tam, w tych budynkach jest nadal PRL.
I skazywanych dalej. Nadal. Ja rozumiem. Ja powiem...
Rzeczpospolita jest tutaj, tam jest jeszcze PRL.
Tak, tak. Ale ja panu coś powiem, bo ja też mam proces.